Cześć, z tej strony Daniel Kamiński. W dzisiejszym odcinku opowiem Tobie, jak wygląda sytuacja z kredytami deweloperskimi dla spółek bez doświadczenia w tej branży. Jak do tego podchodzą polskie banki, czy takie kredyty są możliwe, tego dowiesz się z tego odcinka. Generalnie polski rynek nieruchomości bardzo mocno szaleje, tak? Jest potężny popyt na tego typu nieruchomości i w związku z tym wiele firm, które do tej pory nie zajmowały się deweloperką, budowaniem obiektów, nagle próbuje w ten rynek wejść, co jest całkowicie zrozumiałe. Natomiast mimo że nie jestem w stanie takiej jednej, jednej, jednej wykładni Tobie dać, ponieważ no, rynek jest szalony, tak? Tutaj z miesiąca na miesiąc się wszystko absolutnie zmienia na tym rynku, to jednak pewne takie podstawy, założenia, z których wychodzą banków, banki, postaram się Tobie opowiedzieć. Przede wszystkim musimy wyjść od takiego rozróżnienia, tak? Czy Twoja spółka buduje dla siebie, czy Twoja spółka buduje komercyjnie na sprzedaż dalej. Co to znaczy? Dla siebie to znaczy, że masz e, przykładowo spółkę produkcyjną, która produkuje krzesła i chcesz dobudować kolejną halę magazynową albo kolejną jakąś tam halę produkcyjną, w której będzie się odbywać Twoja produkcja, tak? Wtedy banki praktycznie nie wymagają doświadczenia budowlanego, deweloperskiego, ponieważ wiedzą, że to jest Twoja inwestycja i Ty poniesiesz ewentualne konsekwencje, gdyby jednak się okazało, że budynek nie spełnia Twoich stuprocentowych oczekiwań. Ty będziesz musiał z tym żyć po prostu, tak? Bo może być tak, że po wybudowaniu, nie mając doświadczenia, stwierdzisz jako prezes, jako udziałowiec, no kurczę, jednak tą bramę mogliśmy dziesięć metrów w lewo, wtedy tiry by lepiej, lepiej zawracały na placu i były w stanie ten, no ale już wybudowaliśmy, no to jest jak jest, tak? Takie rzeczy po prostu będą, będą, będą no, w Twojej gestii i banki nie boją się, że tu będzie jakiś problem, no bo po prostu ten budynek dalej będzie stał, będzie użytkowany, rata będzie płacona, a czy jego użyteczność będzie stuprocentowa, czy tylko dziewięćdziesięciopięcioprocentowa, to już jest problem Twojej spółki. Więc tutaj jako takiego wymogu kategorycznego doświadczenia i wiedzy w zakresie budowlanym nie ma. Natomiast sytuacja zmienia się, gdy chcesz robić inwestycje komercyjne, czyli sprzedawać później klientom. Dla naszego przykładu niech to będzie blok z mieszkaniami w środku. Jeżeli Twoja spółka nie ma doświadczenia deweloperskiego, nie budowała takich obiektów, wcześniej zajmowała się kompletnie czymś innym, może mieć problem z uzyskaniem kredytu. Banki oczekują, że w tym momencie konsekwencje złych, e, złych decyzji budowlanych niestety będą takie, że na przykład nie znajdą się na tą inwestycję klienci, nie będzie chętnych albo trzeba będzie sprzedać te mieszkania poniżej kosztów budowy i tak dalej, i tak dalej.
Wobec tego, a chociażby spójrz, spójrz w internet, wpisz w Google patodeweloperka, zobaczysz przykłady mieszkań, gdzie na przykład deweloper nie przewidział w całym mieszkaniu toalety, tak? No i, i takie rzeczy się zdarzały i zaczęła się budowa. W tym momencie banki dlatego bardzo restrykcyjnie będą sprawdzać, czy jest doświadczenie, czy jest wiedza, czy są praktyczne umiejętności zbudowania po prostu tego typu obiektów. Pocieszę Cię jedynie, że jeżeli Twoja spółka jest świeża w tej branży, możesz ten schemat troszeczkę ominąć, zatrudniając odpowiednich ludzi. Bo nawet jeżeli spółka nie ma doświadczenia, ale zatrudnieni w niej są ludzie, inżynierowie, doświadczony dyrektor techniczny, który stawiał cztery inne bloki, jakiś zespół specjalistów, którzy zna się na budownictwie, został, nie wiem, gdzieś tam zatrudniony z innej firmy budowlanej, tak, która zajmowała się tego typu obiektami, to jesteś w stanie się wybronić. To jesteś w stanie pokazać przed bankiem na zasadzie faktycznie ja jako spółka, jako ten konkretny podmiot doświadczenia nie posiadam, natomiast mam zespół ludzi, którzy już w firmie A, B, C, D wybudowali dwadzieścia innych bloków, wobec tego bardzo proszę o przydzielenie mi tego kredytu. I wtedy bank może jak najbardziej przychylić się do, do, do Twojego wniosku i taki, taki kredyt deweloperski Twojej spółce udzielić.